Cześć kochani!
Dzień dobry.
Witam się z Wami w kolejnym odcinku z budowy. Dzisiaj stan zero. E, zakończyliśmy na tym ostatnio, że e, geodeta wychodzi, wytyczył teren, wychodzi, no i rozpoczynamy kolejny etap budowy, czyli wszystko, co wychodzi z tej ziemi.
Na geodecie.
Jeszcze trochę pogrzebiemy w tej ziemi. Wypisałam sobie oczywiście punkciki, żeby nie było takiego chaosu jak w ostatnim filmie. E, więc zaczynamy oczywiście. Pierwszy jest wykonawca. Na początku ja się trochę rozgadam, później część filmu przejmie jednak mąż, bo on ma zdecydowanie więcej do powiedzenia w tym temacie. On tu siedział, on tu był, on tego pilnował, on robił zdjęcia, których bardzo dużo będzie teraz w tym filmie, prawda? Załączymy sporo zdjęć, żeby opisać, przy opisywaniu tych e, punktów, prawie do każdego punktu będziemy mieli jakieś zdjęcia, jak to u nas wyglądało.
No dokładnie, tak, tak.
Pamiętajcie, że ceny, które Wam podamy na sam koniec, to są ceny materiałów i robocizny, które były na zeszły rok. Zeszły rok czy w tym roku? W zeszły rok. Tak, mi już się miesza, dla mnie ten czas tak szybko leci, że... Ale dobra, Marta, do brzegu, do brzegu. Zaczynamy. Pierwszy punkt to oczywiście fachowiec, którego musimy już znaleźć. W sumie jak pomyślimy o budowie, to dobrze by było już mieć tego fachowca. My akurat długo go nie szukaliśmy, bo mieliśmy takiego pewniaka. Był to pan, który był nam doskonale znany. Leszek, jeżeli będziecie mieli potrzebę, a jesteście gdzieś z okolic i oglądacie, szukacie budowlańca, szczerze polecę, dlatego że przede wszystkim warto jest czasami dołożyć tą złotówkę do tego fachowca więcej, bo go nie trzeba pilnować, nie? U nas spadł, tak, u nas spadł obok...
No Leszka tak, tak. Leszek tak. Leszek nas pilnował, a nie my jego.
Tak, Leszek nas pilnował, dokładnie. U nas spadł całkowicie obowiązek przyjeżdżania na budowę i, budo- i pilnowania tego, co zostało zrobione. Robił sobie wszystko w swoim tempie, miał e, bardzo dużo swoich też narzędzi, nie?
Znaczy, tak, tak, jak najbardziej. Sprzęt miał, sprzętu ma bardzo dużo na każdy etap budowy, ale no, na wstępie jeszcze też trzeba powiedzieć dwa słowa o, o dwóch, powiedzmy, sposobach budowy domu, tak? Domu, czy budynku, czy, czy, czy czegokolwiek, garażu. Chodzi o to, że albo budujemy tak jak my budujemy systemem gospodarczym, czyli, czyli mamy i kilku, powiedzmy, fachowców od jakiegoś etapu, każdy gdzieś tam jest do, do, dogrywany z osobna i to jest, no część rzeczy my sami robimy, to jest system gospodarczy lub systemem zleconym, gdzie po prostu firma bierze wszystko i nas nie interesuje tak naprawdę nic, tak? Poza opłatą faktur, tak de facto.
Tak, kierownik budowy martwi się tym, co... Tak.
I oni wszystko robią.
Wszystko ma swoje plusy i minusy, na pewno system gospodarczy jest tańszy, no ale trzeba, trzeba dużo pracy, wysiłków w to włożyć.
No i trzeba znaleźć jeszcze zaufaną ekipę. <laughs>
Zaufana ekipa to raz, no tutaj Leszka akurat nie trzeba było pilnować na żadnym kroku, no ale trzeba było zapewnić mu materiały, tak? Trzeba było logistykę całą tą zrobić, żeby każdy materiał doszedł na czas, czy żeby koparkowy przyjechał i tak dalej, i tak dalej. To wbrew pozorom jest ogrom pracy, którą my musimy zrobić, ale no powiem Wam, że jak mieliśmy wycenę systemu zleconego do etapu dachu, a jak podsumowaliśmy sobie nasze wykonanie też do etapu dachu, no to różnica była około prawie sto tysięcy, więc znaczna.
Czyli bardzo dużo. Czyli opłaca się.
Warto, warto poświęcić się, jeżeli ktoś ma na to czas i, i też wiedzę jakoś, chociaż wiedzę to można, można gdzieś tam zdobyć na YouTubie na przykład, <laughs> częściowo.
I szczęście. I szczęście. Tak. <laughs> Ale szczęście też trzeba mieć, nie każdy ma szczęście do fachowców. My znamy też wiele takich osób, którzy tego szczęścia nie mieli, wzięli ekipę i byli na... narzekali, brali następną, wiecie, no u nas... Ale to o ekipach będzie co in, inny film.
U nas, u nas każdy, tak, no dokładnie, okej.
Dobra, nie, nie drążmy tego tematu, bo o ekipach będzie inny film. E, jakie ekipy polecamy i o jakich się wypowiadać nie będziemy, ale też tutaj wiem.
Jak wybieraliśmy ekipy i, i tak dalej, bo, bo to jest wiele, wiele zmiennych, które, które były brane pod uwagę. Ja jestem zwolennikiem minimum trzech wycen na każdy, każdą rzecz, którą gdzieś tam zlecamy, żeby mieć...
Ale chyba do Leszka nie mieliśmy takich wycen, nie? Mieliśmy chyba tylko jeszcze jedną wycenę, jeżeli chodzi o taką indywidualną.
Mieliśmy, mieliśmy.
Mieliśmy? Aha, no dobra, ja myślałam, że nie mieliśmy, ale to i tak nie była...
<laughs> Znaczy mimo wszystko i tak Leszek był wybrany już przed tymi wycenami, ale na zasadzie sprawdzam, tak?
Tak, czyli po prostu mąż musiał to sprawdzić. Ja byłam święcie przekonana, że to nie było sprawdzane. Na pewno nie był najtańszą ofertą, nie był też najwyższą, był po środku.
Był pośrodku. Był pośrodku, tak.
Ile jest to po znajomości, ile jest to, ile tam rabatu było, nie wiem, ale u nas Leszek bardzo dużo jeszcze później robił. Po wyjściu z budowy, on na tą budowę często wracał, bo nam się często coś zmieniało, ale to też przy projekcie. Więc tak, tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, aby właśnie wziąć taką ekipę najlepiej z polecenia, sprawdzoną i taką przede wszystkim, która da Wam znać, jaki materiał jest potrzebny na następny dzień, no chyba że otwieracie gdzieś jakieś konto komuś, tak, i ktoś sobie jeździ sam i dobiera ten materiał z konkretnego sklepu, bo tak też jest robione. Więc jak już mamy tego wykonawcę, to on sobie wchodzi na tą działkę i u nas na przykład Leszek na działce wymalował najpierw fundamenty.
Wykonawcę.
Więc my już mieliśmy przed wykopem taki zarys, jak ta bryła domu będzie na naszej działce wyglądała. Dobrze mówię?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. I już tutaj moje wypowiedzi się zaczynają mocno skracać, będę punktować, mąż będzie rozwijał wszystkie myśli. I kolejnym punktem takim, jak już mamy tego wykonawcę na tej działce, to jest oczywiście stal, którą zamawiamy i jest ona nam potrzebna.
Do zrobienia.
Do, do wykonania zbrojeń, tak?
Tak.
Tak jest. Nasz wykonawca, tak jak wspomniała Marta, wymalował, wymalował ten zarys tych fundamentów, który później łatwiej było koparkowemu nawet kopać te fundamenty, ławy fundamentowe, bo u nas w naszym przypadku akurat były zaprojektowane ławy fundamentowe plus, plus ścianka z bloczku fundamentowego. I te etapy omówimy. Można też robić to inną technologią, ale no, u nas projekt był taki. Więc te ławy, ławy zostały, może najpierw była przywieziona stal, było przygotowane zbrojenie, tak żeby ten czas od wykopu y, tych ław do zalania był jak najkrótszy, bo po prostu jest zawsze ryzyko obsypania się, czy, czy deszczu, zniszczenia tych wykopów i wtedy, wtedy robi się problem. Została przewieziona i przez ładnych kilka dni wykonawca nasz tą stal przygotowywał, robił zbrojenia, żeby mieć wszystkie elementy zbrojenia przygotowane i żeby skrócić ten czas od wykopu do zalania jak najbardziej. I tak to zostało zrobione, tak? Każdy element był przygotowany wcześniej, a po...
Prawie każdy,
Czego prawie?
bo wjechała koparka, wykopała fundamenty i później co mamy? Przy montażu <laughs>
A, no tak, tak. Znaczy, no to, no to też było przygotowane tak naprawdę, tylko tutaj e, los tak chciał, że nie wyszło do końca nam. E, chodzi o uziemienie i o bednarkę. E, każdy dom uziemienia potrzebuje e, przynajmniej jednego, a jeżeli ktoś robi odgromówkę, no to na każdym rogu też dodatkowe elementy uziemiające i dobrym sposobem jest to dospawać do zbrojenia fundamentu, bo wtedy tej bednarki nie potrzebujemy dużo i, i za zbrojenie, znaczy za uziemienie odpowiada nasze, nasz, nasze zbrojenie tak de facto. Taki był plan, chcieliśmy to wykonać. Niestety nie wyszło, bo e, nie wyszło dlatego, że dzień, dzień przed zamówionym betonem po prostu nasz wykonawca nie zdążył tego pospawać yy, przed zmrokiem.
była koparka.
No stwierdził, że zrobi to rano, jak przyjedzie beton, znaczy przed betonem chwilę. No ale niestety tamtego dnia, jak był zaplanowany beton, zalewanie ław, po prostu padało, bardzo padało i się już nie dało spawać. Było wszędzie mokro, zobaczycie to na zdjęciach, jak były zalewane ławy, jak, jakie było błoto. No i niestety tej bednarki nie daliśmy, no ale to też no nie jest koniec świata, tak? Ta bednarka później poszła w ziemię, została zakopana i też swoją funkcję pełni, ale jak można to zrobić wcześniej, to trzeba.
Dobra, to mamy już punkt piąty. Szybko mąż przeszedł, nie zdążyłam trzech czołówek zrobić. Dobra, przechodzimy szósty. Wchodzi betoniarka i leje. I nam z nieba też się lał w tym dniu deszcz. Mieliśmy wtedy taki tydzień, gdzie jak wszystko szło na budowie od samego początku, pięknie planowo, tak tutaj właśnie, a to ten deszcz, jak ta bednarka miała być pospawana, no i przy tym jak ta betoniarka lała, no lało wtedy cały dzień, z takimi przelotnymi przerwami, ale na szczęście powiedzieli, że to da się. To nie jest taka zlewa konkretna, to po prostu tak ciapało cały dzień.
Czy nie można było czekać tak naprawdę, bo istniało ryzyko, że po prostu zaraz obsypią się nasze wykopy.
Żeby się nie pokryły.
Um, nie powiedzieliśmy tutaj o kostce brukowej właśnie, bo tak.
A tak, jeszcze kostkę mamy. No.
Kostka brukowa, e, znaczy może inaczej, jak jest zbrojenie wkładane w wykop pod ławę, to ono nie może leżeć na ziemi. Po to była kostka brukowa, żeby podnieść te pięć centymetrów od ziemi, żeby ten beton sobie od spodu jeszcze podszedł. E, I no i cóż, no i tak to, tak to u nas było, że, że udało się to zalać wszystko jednego dnia. Fakt faktem, mimo przeciwności losu i tego deszczu. Nie było to może super przyjemne, ale no, trzeba było to zrobić. I, i tak to zrobiliśmy. Nie pamiętam, ile, ile poszło betonów. Chyba około dziesięć metrów sześciennych, jeśli dobrze pamiętam, na te ławy. Mm, ale to tak jak we mgle, bo, bo nie pamiętam dokładnie.
Dużo. Dużo, no duży budynek to i dużo poszło tego, nie ma się co oszukiwać.
No, w naszym przypadku ława miała wymiar sześćdziesiąt na czterdzieści. No tak zostało zaprojektowane pod nasz, pod nasz budynek. Tak.
No i na tym etapie, jak już mamy zalane te ławy fundamentowe, są już te zbrojenia zrobione, znów zapraszamy pana koparkowego z koparką.
No po, po, wyste- po, po wyschnięciu rzeczywiście ław. Nie pamiętam, ile to trwało, ale e, kilka dni na pewno.
Tak, tak.
No i trzeba te, trzeba te ławy odkopać, znaczy do, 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 do płaszczyzny powiedzmy górnej, e, żeby całą tą ziemię trzeba było wybrać. Przyjechała koparka, przyjechała wywrotka, ziemia była wywożona, część do sąsiada naprzeciwko, część na działkę mojej siostry dwie ulice dalej, bo to
Trzeba też wcześniej tak wykombinować, gdzie tą ziemię można
tak, znaczy to była bardzo dobra ziemia, bo to jest tak zwany humus, bo musimy do tej, do tej ziemi właściwej się dokopać, żeby ten budynek był dobrze osadzony. I to musi być niestety wybrane i, i wywiezione, ale to później nam się przyda do wyrównania terenu, które chciałem wykonać jeszcze w tym roku, ale niestety już nie dam.
do brzegu, do brzegu, to nie ten film. <laughs> Nie ten film.
<laughs> Okej. W każdym razie e, musieliśmy zawołać koparkę, wywrotkę, wywieźć tam dwadzieścia parę wywrotek ziemi było wywiezionych stąd, żeby oczyścić ławy i cały plac budowy, tak? Czyli, czyli cała, cała szerokość i długość naszego budynku została odsłonięta po to, żeby można było budować z bloczku fundamentowego
Tak, i później nam przyjechał tir, jeden, dwa, trzy, ile tych tirów było?
ten fundament.
Przyjechał i przywiózł nam bloczki.
O, nie pamiętam. Tak, bloczki fundamentowe przyjechały na budowę, zostały...
I znów pojawiła się koparka na budowie wraz z tymi bloczkami.
Tak, znów przyjechała koparka, koparka, znaczy prace ziemne to jest głównie koparka. Eee, nie sądziłem, że tak często jest potrzebna, ale no nie ma wyjścia, tak? Te bloczki przyjechały na paletach, trzeba to rozwieźć po budowie, bo wykonawca nie będzie tego, tych ton przerzucał, bo to jest za dużo tego wszystkiego, więc one zostały porozmieszczane po całym placu budowy i dopiero wtedy mógł zacząć budować te, te mury.
Tak. I kolejny etap.
Poszła izolacja pionowa, pozioma, znaczy najpierw pozioma, tak?
Tak. Zaczynamy murowanie. Tak, tak. Najpierw była izolacja pozioma, na to szły bloczki. No i pojawił się nam ten zarys, e, zarys już e, tego, tych naszych, tego naszego domu, tak? Bo to już wyszło z ziemi, to już było takie bardziej widoczne e, i oczywiście dla mnie klaustrofobiczne, małe. Ale to... E, a, i tu mieliśmy wspomnieć o tych okienkach e, przy budowie.
Tak, nasz wykonawca przygotował okienka w, w tych murach fundamentowych z bloczku pod, pod przyszłą kanalizację, pod posadzkówkę tak zwaną, co przyspiesza później wykonanie. Nasz hydraulik to był w szoku, tak, bo z reguły to kują, to nikt o tym nie pamięta, nikt tego nie robi, a oni, oni po prostu muszą to wykuć, a tutaj miał gotowe, tak.
Więc warto na to, tak, warto na to zwrócić uwagę e, po prostu wykonawcy.
My jeszcze też przełożyliśmy sobie aroty pod ławą, pod przewody. Mi zależało na tym, żeby one szły pod ławą, a nie żeby później wiercić w, czy w ścianie fundamentowej, czy w ścianie zewnętrznej później domu. Oczywiście nie do końca mi, znaczy część mi wyszła, część i tak przewiercaliśmy przez ścianę, ale to później. W każdym bądź razie e, mamy, mamy te okienka zrobione. Też zobaczycie to na zdjęciach e, w którymś momencie. Gdzieś no, może zaznaczymy jakimś kółkiem albo, e, albo no.
Jest to widoczne. No ja od razu zauważyłam, psa nie zobaczyłam, a okienka zobaczyłam, więc <laughs> jest to jest widoczne. Dokumentacji ogólnie mamy.
Jest to, jest to ważna, ważna rzecz, na pewno ułatwia pracę, przyspiesza pracę hydraulika, co też ma odzwierciedlenie w cenie później <laughs> tak naprawdę, bo ma mniej pracy, więc, więc to warto o tym pamiętać i to zrobić, tak.
Tak. Mhm. I przechodzimy do kolejnej e, części, czyli do izolacji pionowej.
Tak jest.
Czy ta izolacja, jaka jest u nas, to jest taka częsta praktyka, że ona jest na do, po obu stronach, czy...
Czy to różnie bywa?
No nasz wykonawca zrobił od zewnątrz, pomalował na, na czarno tą izolacją pionową te mury i od wewnątrz również.
Murki.
Nie wiem, czy, czy to jest częste, czy nie. Wydaje mi się, że no ja na logikę myślałem, że tylko od zewnątrz potrzeba, no bo skąd ta woda ma się w środku dostać? No ale, ale tutaj jest zrobione jest tak i na pewno to nie jest źle, a wręcz bym powiedział na pewno lepiej. Później na tą izolację pionową jest ocieplenie, w naszym przypadku dziesięciocentymetrowy styrodur i kończy dzieło ocieplenia. Co? Pamiętasz?
Ale czekaj, czekaj, zamówiliśmy jeszcze piasek. Pominąłeś jeden punkt.
No tak.
Zamawiamy piach, który będzie zasypywał wszystko.
To jest coś, co, co dla mnie było zdziwieniem dużym, no tak to może nazwę. Dlatego, że nie miałem pojęcia, że trzeba tą ziemię, którą wywieźliśmy, zastąpić piaskiem, który da się zagęścić. No, ale że u nas jest dużo <laughs> metrów kwadratowych, to tego piasku przyjechało
Ale nie braliśmy tego w kosztach pod uwagę, prawda?
dwadzieścia wywrotek.
Nie braliśmy tego w kosztach pod uwagę?
Oczywiście, że nie. E, oczywiście, że nie, bo nie miałem pojęcia, że takie coś trzeba.
<laughs>
Oczywiście e, to też zależy od ziemi, na jakiej się buduje, ale no u nas jest taka, taka ziemia, że trzeba było ją zagęścić. Ziemia nie zagęszcza się, piasek się zagęszcza, daje to nam e, po prostu dobrą podstawę, stabilność pod, pod chudziakiem, pod tą pierwszą wylewką, która kończy stan zero.
Stabilna. Tak.
No i to nasz wykonawca zagęszczał. To było znowu oczywiście musiała być koparka, która ten piach wrzucała do tego, do tych murów, do tych dołków i, i on to zagęszczał. Więc no, dla mnie to był duży szok. No, dwadzieścia wywrotek ledwo się zmieściło, na pół ulicy wyszło <laughs> w pewnym momencie, zanim to zostało wwiezione do, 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 do środka.
No i z tego wszystkiego właśnie, co zostało na tej działce, najbardziej szczęśliwa była u nas nasza Sunia, bo mogła sobie skakać po tych piachach, po tych górkach, ile tylko wlazło. Ona tu po prostu wtedy miała raj. Ona kopała, skakała, ten pies już tu nie biegał, ona się nie przemieszczała, to był po prostu kangurzysty skoczek. Nie? Miała tutaj zabawy sporo.
Tak, tak, ona uwielbia górki, uwielbia piasek, także jak najbardziej miała, miała go pod dostatkiem.
Uwielbiała ten czas na budowie. No i takim następnym etapem na tej budowie już po wylania, po wylaniu, po, po tym wszystkim, po zasypaniu to była folia kubełkowa, tak?
No ona kończyła, kończyła etap, kończyła etap ocieplenia, powiedzmy, zewnętrznego, zabezpieczała ten styrodur od zewnętrznej strony. Są, są różne opinie, czy na styrodur się daje, czy nie. My daliśmy. No i tutaj mówię, ciekawostka jest taka, może ktoś wie, jaką stroną folię kubełkową się powinno układać, bo folia kubełkowa ma takie wypustki. Większość tych, tych takich budów, jakie ja widziałem, to było, że te wypustki były w stronę styropianu, styroduru. U nas jest odwrotnie. U nas one są na zewnątrz i płaską częścią są do styroduru. Marta nawet nie wie, o czym mówię, bo dlaczego?
A czego? Dlaczego tak?
Dlaczego? Dlatego, że twój brat cioteczny tak nam polecił.
Aha.
Eee...
Stawia bloki, buduje bloki, więc zaufanie.
No i znaczy ma to sens moim zdaniem, dlatego mówię, być może ktoś ma e, wiedzę większą na ten temat, może się wypowiedzieć. Wiadomo, że jak ziemia napiera na, ten, na tą folię e, kubełkową, to jest tak naprawdę taki cienki plastik, tak? To nie jest, ono się nazywa folią, ale to jest dość sztywne. E, no to te mm, wypustki, jeżeli są w stronę styropianu, to one się wbijają w ten styropian, a u nas są stroną płaską.
Widzisz, ja bym to porównała do wafli i bym dała tą bardziej wypukłą, bo wafle jak robię, to też zawsze na płaskie smaruję wypukłym, przykrywam, żeby więcej masy weszło, żeby było bardziej wyczuwalne.
No to tak trochę wygląda jak, jak wafle. Będziecie też mieli okazję zobaczyć to na e, zdjęciach. E, I, no i tak, folia, folia jest, jest tym elementem już kończącym. E,
Bo my już to zasypanie mamy, mamy, tak? Już omówiliśmy to zasypywanie, że przyjechała,
tak, zasypywanie mamy, e, jak już jest to wszystko ubite i, i tak naprawdę brakuje nam tylko chudziaka, czyli tej, e, tego betonu na wierzch, który kończy nam stan zero, to jeszcze musimy hydraulika ściągnąć, który, który nam zrobi podposadzkówkę, czyli naszą kanalizację.
było wszystko ubite ładnie. To wzywamy hydraulika. Tak.
I nie tylko w sumie, bo on zrobił i kanalizację, i napowietrzenie do kominka. Jeżeli ktoś robi kominek, warto o tym pamiętać, jest to potrzebne. W naszym przypadku, tak, tak, w naszym przypadku to poszło po, pod chudziaka, e, chociaż w projekcie mieliśmy chyba w warstwie wyżej, w styropianie, ale no zrobiliśmy tak.
To już na tym etapie, nie?
I mieliśmy już wszystkie rury przygotowane.
Hmm.
Czyli chudziak był już zalany, tak? Zalaliśmy tego chudziaka.
Zostało, tak, zwieńczenie etapu stanu zero, czyli, czyli zalanie chudziaka. Też tutaj jest taka mała anegdotka. Tych betoniarek było, nie pamiętam, z osiem, z dziesięć, sporo tego poszło. Nie wiem, czy firma, która dostarczała nam ten beton, gdzieś się pomyliła, czy po prostu gdzieś im jedna betoniarka z jakiejś budowy została, ale przyjechała jedna betoniarka z betonem B trzydzieści, czyli bardzo twardym, który na chudziaka jest niepotrzebny, bo tam chyba B piętnaście szło. I pamiętam jak dziś, że nasz wykonawca Leszek, ten, ten beton jest w naszej sypialni gdzieś mniej więcej, w tej części.
Czyli tam schron mamy.
Tam możemy czołgiem wjeżdżać, nie ma prawa nic się dziać.
<laughs>
Pamiętam jak dziś, że tego, ten chudziak nasz wykonawca później taką łatą wyrównywał, żeby to w miarę równo było wylane, a po prostu tej B trzydzieści nie nadążał wyrównywać, bo ona schła momentalnie i, i naprawdę tam beton taki poszedł solidny.
Także tak, jak się będzie walić, to w sypialni się chowamy. No i co? I mamy, przeszliśmy przez wszystkie etapy w sumie do tego stanu zero. Są to koszty, które u nas na zeszły rok wyniosły nas pięćdziesiąt pięć tysięcy.
Około, tak.
Około, tak. To są takie...
Nie mówiliśmy pojedynczych kosztów, w sumie jakichś tam elementów.
Mamy rozpisane takie pojedyncze koszty, ale myślę, że tu nie ma co tak.
Można, można to tam...
Mamy stal z transportem, u nas to było trzy tysiące trzysta, kostka brukowa dwieście złotych, deski sześćset dziesięć, później koparka za pierwszym razem trzysta złotych, koparka pod fundamenty sześćset złotych, koparka, która wywoziła ziemię dwa tysiące siedemdziesiąt, wywrotka pięćset pięćdziesiąt, beton, mówię o cenach netto, osiemset trzydzieści złotych, osiem tysięcy trzysta. Ja często te zera gubię i się z osiemset może zrobić osiem tysięcy i w drugą stronę, z reguły jest to w drugą stronę. Później co my tu mamy? Bloczki, cztery tysiące siedemset, no jest tego dużo naprawdę. Mówię, ogólna taka kwota to jest
Jest dużo, tak, tak. Tam były jakieś płyty O S B, deski, no bo jak zobaczycie na zdjęciach, tam były przygotowane, w tych ścianach muszą być, poza oczywiście bloczkami fundamentowymi, trzeba jeszcze kupić cement, zaprawę, żeby to pomurować. Właśnie są te słupy, pędzle, no tego jest mnóstwo wbrew pozorom.
pędzle do izolacji. Tak, i ta płyta O S B, która była.
Płyta O S B, która, która później utrzymuje ten beton przy zalewaniu tych słupów. E, także to jest, jest tego sporo elementów, tej, tej izolacji poziomej też tam parę wiader poszło. E, No, styrodur.
Tak, my się dowiadywaliśmy o niektórych rzeczach.
Jeszcze w normalnej cenie wtedy był.
<laughs> Dowiadywaliśmy się o niektórych rzeczach po prostu tak z dnia na dzień. Dzwonił Leszek, mówi, słuchajcie, trzeba mi to, to, to i tamto na jutro. No i trzeba było pojechać.
I to jest, tak, to jest minus, minus tego systemu gospodarczego. Niestety jesteśmy, yy, czasem wychodzą takie rzeczy, które yy, nawet wykonawca nie wie, że to będzie potrzebne, tak?
Tak, bo jesteśmy w stanie wcześniej się dogadać, zrobić taką listę, tak?
Bo
Daj mi listę, co ci będzie potrzebne na ten etap, pojedziemy gdzieś, poszukamy nawet taniej, tak dogadamy się z jedną firmą, ale niektóre rzeczy wychodzą tak po prostu znienacka. My się spodziewaliśmy, że może on to ma, a, a on tego nie ma i myślał, że my już to dawno kupiliśmy, więc też takie rzeczy były, że parę razy do sklepu trzeba było pojechać.
to były, takie sytuacje się zdarzają. Mówię, no to tutaj to my troszkę mamy łatwiej, bo, bo w Łęcznej w miarę wszystko jest na miejscu, nawet, nawet no wiadomo, że nie zawsze jest to super cena, jeżeli coś na szybko kupujemy, nie mamy czasu na to, żeby zweryfikować tą cenę, zadzwonić do jednej, drugiej, trzeciej hurtowni. Czasem też się nie opłaca, bo, bo jechać gdzieś do Lublina specjalnie po jedną rzecz, to też nie ma sensu. Na tym etapie większość rzeczy jednak była przywożona do nas bezpośrednio z hurtowni, ale jakieś tam drobiazgi były, były kupowane na miejscu i, i też, też było ok. Dużo logistyki takiej, dużo takiej właśnie dopilnowywania tych, tego betonu, patrzenia na pogodę, a i tak wyszło jak wyszło, tak? I tak ten deszcz padał, więc no nie da się wszystkiego tak, tak zaplanować, ale, ale dużo, dużo pracy jeszcze takiej poza, poza samym tym, co robi wykonawca, trzeba było tutaj włożyć, żeby to wszystko dograć, tak?
No i będziemy już pewnie kończyć ten odcinek. Mamy stan zero.
Mamy stan zero, widzimy już, jak ten budynek będzie się kształtował.
W kolejnym odcinku
W kolejnym odcinku będziemy dawać
stan surowy, otwarty.
ściany.
Tak.
Tak, stan surowy otwarty. Nie wiem, czy da, damy to w jednym, czy w dwóch, bo jest to też kilka etapów różnych. E, myślę, że w dwóch odcinkach trzeba będzie to zrobić, bo, bo tego jest dużo. Od wyboru materiału poprzez ściany nośne, ściany działowe.
Oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie w komentarzach. Ja na komentarze odpowiadam. Jeżeli nie będę wiedziała, oczywiście mąż jak najbardziej będzie mi dyktował albo sam odpisze. Nie ma żadnego problemu. Jeżeli wy macie jakieś inne doświadczenia, również możecie pisać. Wiecie, no jeszcze może jakiś dom będziemy budować, więc każde doświadczenie jest cenne, każda porada jest cenna.
Nie planuję. <laughs>
<laughs> Jak nie planujesz? Planujesz, planujesz, tylko nie mówisz o tym głośno. Może nie taki gabaryt, ale coś mniejszego. E, Także myślę, że na dzisiaj zakończymy, a w następnym odcinku będziemy szli dalej murami w górę i opowiemy o kolejnych etapach, e, jakie są przed nami. Także dajcie znać, jeżeli macie jakieś pytania. Na dzisiaj to by było już tyle. Żegnamy się z Wami i widzimy się w następnym odcinku. Pa!
Pa.